Yo, to znowu ja, Grzegorz. Dziś tutorial o reagowaniu symbolu z innymi symbolami, z innymi kształtami, a także o pętle. No więc co, dzisiaj zrobimy takie, nie wiem, platformówkę, coś jakby, no zobaczcie. Robimy o, takie coś. Wytrujemy symbol. Przykład ziemi. Ziemia. Ziemia. Musimy to dać tu nazwę. Robimy ludzika. Nie. No dobrze. Nie, tu nie trzeba dawać, bo wszystkie akcje będą w tymże ludziku. No i robimy sobie co każdy FPS. No na przykład spadanie równa się 5. No, czyli spada. Ale spadanie nie może być w nieskończoność. No to właśnie robimy takie coś. Jeśli ziemia nie uderza w to, czy hitTest to jest kiedy reaguje z tą ziemią. Wys. No. Haha. Tak to jest. Ale doróbmy sobie może czarne i rampa.
No niestety. Teraz już się nie porusza. Zróbmy takie coś. Niestety on reaguje tylko na tą górę. Ja nie. Więc co trzeba zrobić? Robimy taką akcję, że będzie reagował z jego środkiem, czyli tutaj ten krzyżyk. Jego X, Y i true. Haha. Jakby było false, to nadal to samo, co wcześniej. Zrobimy true. Na przykład jeszcze teraz dorobię sterowanie. No jest wszystko dobrze, ale przenika. Jest na to rada. I teraz nowa rzecz. Pętla. While. To jest podobna rzecz do ifa, ale akcje, ale dopóki warunek jest spełniony, akcje są powtarzane. Czyli to taka pętla jest. Ile? A. Jeśli dotyka, bo tak to by spadał. Źle. I tu dajemy -1, żeby nam czasami nie podskakiwał na początku. No i przemieszcza w górę dopóki. No i tak jest. Może te... No i podnosi tak go do góry. Można tak, można jeszcze...
Zrobić, żeby nie poruszał się w lewo, jeśli nie ma odpowiedniej predyspozycji. Minus 6,5. Nie, x minus 6,5. Y minus 18. Czyli jak będzie dotykał boków, to się nie będzie ruszył. Ale go załatwiłem. No nie chcę. Na razie nie będę pokazywał, jak się skacze, ale pokażę wam ciekawą rzecz, która może wam się przydarzyć podczas operacji na pętlach. Zmienna równa się 0. While zmienna się równa 0. Kiedy zmienna się równa 0. Na przykład myślę sobie inną zmienną. Nie wiem, tu byle co napiszę, żeby jak najbardziej się spowalniało i zobaczcie. Nie da się nic robić. Zacięło się. Trzeba czekać aż na wybawienie. Zrobicie. I tu prosi o przerwanie skryptu. Myślę, że wam przedstawiłem dobrze to. Dziękuję.